Siemanko ludziska, z tej strony DawideriX, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. Dzisiaj zrobimy sobie największy opening, jaki zrobiłem dotychczasowo na normalnym Brawl Stars. Zapraszam na materiał. Dobra, dzisiaj zrobimy sobie największy opening. Mianowicie, co dzisiaj zrobimy? Kupię sobie dzisiaj mianowicie Brawl Pass. Jak możecie zobaczyć, jakie tutaj są nagrody do odebrania, w tym jeszcze do tego dwie nowe mam. Pamiętajcie, że ja wymaksowane konto. Przez co zamiast PowerPointów będzie Big Box. Jest, więc będzie dzisiaj opening. Dobra, więc ale zanim kupimy pasa, gdzie jeszcze będę miał Gale'a. Dobra, zanim kupimy pasa, otworzymy sobie free nagrody, czyli dwa big boxy. Pierwszy big box. Już przedmiot się świeci, dobra jest. Mamy pierwszy gadżet Super Totem. Akurat ja potrzebuję Super Totemu. Więc jest dobrze. Dobra, pierwsza skrzynka, już mamy gadżet. Dobra, kolejny, zamiast Power Pointsów otrzymamy Big Boxa. Lecz ja muszę sobie, zanim sobie zrobimy to, ja sobie zrobię chwileczkę, jestem z powrotem, zobaczymy, ile tu będzie świecących, ile będzie tutaj świecących czerwonych kółeczek na końcu tego filmu. Otwieram tymczasem kolejnego Big Boxa, w którym nie ma nic. Mamy na razie 200 golda, a teraz przechodzimy do głównej części, czyli otwieramy sklep. Wchodzimy sobie kupowanie klejnotów. Jak możecie zobaczyć, kupię, potwierdzamy, to będzie zamazane oczywiście mail. Proszę bardzo, zapłacono. Mamy 170 klejnotów na koncie. Aż sobie zrobię screena, żeby było na miniaturkę. Dobra, teraz kupujemy Brawl Pass. Proszę bardzo. Are you sure to want to buy Brawl Pass? Chcecie więcej takich openingów, zostawcie łapeczkę w górę, bo naprawdę pierwszy opening, na który wydam pieniądze. Kupione, proszę bardzo, Brawl Pass kupiony. Mam teraz tyle nagród, że zaczynamy otwierać. Dobra, Megabox. Bonus. 200 token doublera, przyda się. Dobra, fajnie. 13 nagród mamy do odebrania, o lol. Dobra, Big Box. Dalej bonus. Jest dobrze. Patrzcie, zaraz będzie kolejna postać do ulepszenia. Dobra, 100 hajsu. Ja sobie ulepszę postać. Patrzcie, mi brakuje 7 postaci do ulepszenia. Ja sobie zbieram, aby ulepszyć sobie. Zobaczymy, ile będę miał golda, dlatego teraz nie ulepszę. Dalej nie ma nic. Dobra, bo my już jesteśmy przy 10. tierze karnetu. Bo miejmy nadzieję, że dropnie się nam jakaś postać. Megabox. 500 golda, dobra jest. Mówiłem, że za to będzie Big Box. Big Boxik. Dalej nic. Patrzcie, mam już na koncie 1767 golda.
Kolejny, dalej nic. 100 golda. Patrzcie, 2000 golda już mam. Jest, gold mi się bardzo przyda, więc jestem szczęśliwy z openingu dzisiejszego. Bo dla samego hajsu się opłaca, jeszcze zwłaszcza, że będzie niedługo nowa postać, czyli Gale. To otwierzam sobie na odcinku, mam nadzieję. Kolejny megabox. Dalej nic. Jeszcze nam zostały tylko 3 nagrody. A ja mam 2793 golda na koncie. Come on. Może sobie nie będę kupował sobie Star Powera, bo to byłoby marnotrawstwo moich końców. Dobra. Dalej nic. I ostatni big box, w którym też nie ma nic. Dobra, na koncie mam 3248 golda. Dropnął nam w dzisiejszym openingu jeden gadżet. Teraz 3000 golda na koncie. To jest mój rekord absolutny. 3000, muszę zrobić screenshota, dobra jest. Ulepszymy sobie chwilę. Ile mogę postaci ulepszyć w ogóle? Patrzcie, dwie postaci mogę ulepszyć na dziewiąty, czyli tą postacią będzie Frank na pewno i Pam. Pam i Frank, dobra, mam ulepszone, proszę bardzo. Patrzcie, jak ten hajs zszedł szybko. Mamy ulepszone dwie postacie na moim koncie. Dobra, teraz trzeba będzie, jeszcze mamy, ale to nie wszystko, mamy jeszcze misję do zrobienia. Zrobimy sobie dzisiaj jeszcze w tym odcinku jedną, spróbuję, albo nie. Na timelapsie może. Może z innych będzie, teraz będzie wbijanie dużo karnetów dzisiaj. To ja może zrobię zaraz cięcie i sobie nawbijam ten poziom jeszcze sobie. Ile będzie? Będzie 500 tokenów, czyli będzie jeszcze Big Box dzisiaj może. Ja się naprawdę cieszę, mam dwie postacie kolejne, brakuje mi już tylko ile do ulepszenia? Brakuje mi tylko 5 postaci do ulepszenia i mam maksymalne konto. Proszę bardzo, brakuje mi Jackie, Rosy, Ems, Tika i Pana P. Nadal trzech postaci brakuje, sprawdzę sobie moją szansę na legendę po dzisiejszym openingu. Jest ona bardzo wysoka, jest to aż 1, 2, 5, 9, 0, 1, 2, 5, 9, może dropnie w końcu, ja robię cięcie i idę robić misję. Dlatego widzimy się, jak zrobię misję. Jestem z powrotem, zrobiłem misję, dla was to był ułamek sekundy, a dla mnie to była godzina męczenia się z Leonem. Choć później poszło gładko Penny i Tikiem, bo miałem takie misje. Dobra, mamy opening. Pierwszy hajs bierzemy w ogóle, patrzcie, co będę miał. Gale'a jutro albo niedługo. Brakuje mi trochę do niego. Dobra, otwieram Brawl Boxa, a w nim nie ma nic. I Big Box, w którym też nie ma nic. Dobra, no i ja sobie ulepszę jeszcze jedną postać na koniec odcineczka, którą będzie oczywiście... Dobra, teraz lecę sobie Tika, wszystko na ust. Tym akcentem kończę dzisiejszy odcineczek. Z tej strony oczywiście był DawideriX, zobaczcie moje poprzednie filmy oraz widzimy się w kolejnym odcineczku. To było na tyle, elo!